Coś pojebałem.
Mm.
<laughs> Secure the prisoner. <laughs> Zabezpiecz więźniów. <laughs> Coś pojebałem. <laughs> Team Deathmatch, secure the prisoners. Comrades.
Kurwa, to było tekno.
Wieżę buduje.
Hoshidesu.
Jest! Tu wszyscy! We czterech robią! We czterech! Wszyscy!
We czterech robią! No to nie wszyscy, bo pięciu ich jest.
Popatrz! We czterech!
<laughs> Tak popatrzyłem, że mnie zniszczył.
Patrzcie, ile mam punktów na samym początku gry.
No i chuj.
Ej! Ja pierdolę.
A to był Jager!
Jeden spierdalał na górę na schody.
Mam dziesięć punktów. Co wygrałem.
Dobra, dlaczego? Ja chcę być tu z tobą.
Beda, jestem z ciebie dumny.
Już wystarczy.
Biohazard. Ty, gdzie są te schody?
Garaga, nie?
Strony. No chodźmy tym garagę.
O chuj, o chuj, okna, okna.
U góry?
No, tutaj.
No ten chuj.
Stas? Masz się skubanego.
Był tam?
No, stamtąd nie strzela, bo było rozwalone już okno.
Coś tam mi się... Rozryw to okno, to granata tam rzucę.
Tam Oskar Stas, gdzie się patrzysz?
No nie wiem, Ernest do Ernesta strzelał, nie do mnie, nie widziałem. Ja nie widziałem nic.
Kuźwa.
Leci! Poszło.
Jestem w środku tego pomieszczenia, Beda. I jest czysto.
Tej!
Beda, chodź tu na dół.
Termit, dawaj.
Bum.
Ja jestem tylko dystansowiec.
Dystansowiec.
Tak jest.
To patrzaj tam.
Patrz.
Schody. Celuje do mnie z schodów.
Czekaj.
Aj, oberwałem. Po prawej też jest.
Prawej?
Właśnie, że mi tu ktoś pleców nie zrobił.
O kurwa!
Dostał, dostał raz, ale go nie zabiłem.
Ole, tu strzelają do mnie.
Jebany head.
O kurwa, okno dwa.
Nie! On pobiegnie może po mnie. Asysta dla niego, gościu nie leży?
Kapkan leży. Kap...
Właśnie.
No, ja kapkana zabiłem. Znaczy leży tam.
Gdzie?
Wolf! Wolf albo Mati. Help!
Ja pójdę, ja pójdę.
Hostile activity. Neutralize the threat.
Hm?
Uważaj, Frost za sobą jeszcze. Frost jest za samochodem.
Kurwa.
Hostile activity. Resume securing the container once the threat is
Frost za samochodem białym.
Frost za samochodem białym.
neutralized. Op four last stop standing.
Chyba na kamerach.
Secure the room. Protect the biocontainer.
O, zdążyłem za szczęście kamerę zabić, bo jeszcze Kondi by cię widzieli.
Op four eliminated.
No, dzięki, Bamber.
Ja pierdolę.
A to poważnie powiedziałem. No się ważyły losy operacji w tym momencie.
To jest nieprawdopodobne, co wy odpierdalacie.
No Mati.
To jest nieprawdopodobne, Mati, co ty odpierdalasz.
Nie. <laughs> Castle? Nie. Dobra, do, archi- do archiwa nie trzeba.
O, jak my to robimy, kurwa.
W archiwach są potrzebni dobrzy księgowi.
<laughs> Właśnie.
Tak. Doktorku.
Tak.
Co jest, doktorku?
<laughs>
A ktoś trzy to było.
No jak?
Królik Bugs.
A, właśnie.
Marchewa.
Barricade the room.
Oliwię marchewkę powinieneś teraz wpierdalać.
We need to protect the biohazard container.
Wybiegłem tak za mat... Nie, za bedą, nie wiedziałem co robić.
<laughs> Ja tak mówię, pozwiedzam. To było jedno, nie?
Ja chyba się tu zaczaję na nich.
Op four located the biohazard container.
Tak no.
Jeżdżą tutaj. Dobra. Tu jest, prawda, trap... O, wzmocniony. Ten też pewnie będzie wzmocniony.
Ten seconds remaining.
Ten nie jest, ale ja tu postawię. Mata.
Five seconds.
Tam dron jechał.
Op four has located the biohazard container.
Tu będzie druga mata. I trzecią idę rozstawić tam. Tak to już.
Dobra, Ibera, zamykaj to.
Nie, czekaj, czekaj, czekaj. O.
Co?
Tak, tutaj. Tutaj.
Dobra.
Beta siedzisz tu, dobra.
Siądę sobie i poczekam, aż zrobicie swoje.
Jestem w kamerach i już patrzę. Zniszczona jest... O, kamera na parterze.
Masz beda.
Na parterze jest zniszczona. Biuro wizowe.
O, dziękuję.
Nikt schodami i garażami.
Ale postawiłem trochę na bok.
Dron sobie jeździ po parterze. I wjeżdża tym zakręconym zjazdem, tymi zakręconymi schodami.
Dron?
Cicho, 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 cicho.
Tak, dron.
Są, są tu u mnie w korytarzu.
Leży. Zakłócanie. Be wchodzą od ciebie, Mati.
Wiem.
Idę tam, Mati. Może im zrobię plecki.
To jest nierealne.
Tarcza.
Idę tam, idę. Zaraz będę. No bo tam...
Niech to wejdzie, ja to patrzę przez kraty.
A nie, to nie, to jest nasza tarcza. Ktoś ustawił to.
No...
Wykryto mnie?
Ciucio?
Jakim cudem?
Gigo.
Ktoś tu koło mnie przebiegał.
No, a to chyba na dole która.
A.
No się, się, nie chcę, nie chcę się wychylić, żebym nie dostał jakiegoś hedzika przypadkowo.
Ja to ich nie wpuszczam tędy.
Ciucio?
Oni są na górze.
Ale...
Nie, ale jeden tu zszedł.
No a ja słyszę, jak biegają po...
Tu jest kapkan, y, głaz!
Kurwa, się wystraszyłem, że on mi tu będzie wybiegał. Zjebałem.
Coś przepalają coś.
Trapdoor.
Beda ten za tobą trapdoor przechodzi.
Wiem. Nie widzą mnie przecież.
Beda ma...
Ja to ja patrzę na trapdora.
Beda ma...
Dronem wjechali.
Zabiłem, zabiłem aż, zabiłem aż.
Dron.
Dron jedzie, jedzie.
Ładnie, ładnie.
No to ciągle nie jest głaz.
Jest pytanie, gdzie oni są.
Kurwa, przez ścianę.
One op four remaining.
Nogi ci mogły wystawać.
Ratunku.
Głaz został, tak? Czy nie?
Chyba tak.
Skąd beda?
Przez ścianę?
Nogi mu wystawały, Ernest. Tam nikt go nie zabije, rzeczy ciebie.
A.
Gdzie mi nogi wystawały?
No przez ścianę ci pewnie wystawały.
No musiała ci noga wystawić, bo nie, nie idzie tej ściany przestrzelić nawet.
O chuj, ale gówno. Chujowa ściana.
Tak się zdarza niestety.
A masz kurwa.
trzydzieści sekund ma.
A masz kurwa.
Zaraz gdzieś zraszuję.
Termite.
Termit.
Termite. Niech łazi.
No zapraszam pana.
O, suka.
Op four eliminated. Mission success.
Nejda mi tu rzucił. Kurwiszon.
No ja ci, ja, mój ten, system obrony reaktywnej był momentalnie.
To na chuja spierdalałem.
Ja <laughs> nie wiem.
Ma, siema, siema.
No bo było na czerwono, mówię, uciekam. Sprawdzałem, czy działa.
Tak. <laughs> Dlatego spierdalałeś.
No, no, no. <laughs>
<laughs>
No dobra, nie ufałem temu gównu. To jest, urządzenie jest niepewne.
Bo wyskakują jakieś dziwne rzeczy, lepiej się odsunąć.
No.
Czemu nie chodzimy już do stacji benzynowej?
Zamknęli ją, nie?
A.
Dobra, pójdę. Sprawdzę.
<laughs> Może akurat jest otwarta.
Jak, jak, jak będzie otwarta, to weź mi tam hot doga.
Paliwo zamarzło.
Dobra.
Locate the biohazard container.
Dzięki.
I piwo.
Nie. Hot doga.
Oni mogą znowu na dole, nie? No.
Garaż, garaż, garaż.
Co za łosie znowu?
Znowu w pierdol zostało.
Oni taką mają dewizję, że no kurwa kiedyś się uda.
Good work. The biohazard container has been located.
Oskar, wjedź na, ten, na górę samochodu, na górę samochodu wjedź.
Wow!
Musisz z, mas z maski przedniej skoczyć i potem z maski do góry.
Ja sprawdzę, czy nie ma ich na zewnątrz, dobra?
Z przodu jest maska.
No tu jest gościu.
Ach.
Ten seconds.
Hmm.
Nie wiem, czy zauważyliście, ale bandita tam nie było.
Five seconds.
Także bandit znowu gdzieś napierdala pewnie.
Tu ktoś biegł.
Frost tam został i tam był chyba jeszcze róg.
Proceed to the biohazard container and
Na parterze był.
Fajnie!
secure it.
Zajebiście się schowałeś.
O kurwa.
Tu co? Garaże.
Tro... Trochę ta stacja rozjebana, ale spytam się.
Garaż.
<laughs> Rozjebana jest.
Dziurki tym razem nie masz w oknie.
A te parówki wyszły, są tylko bułki.
No. Są, są tylko co?
Bułki.
A, to chuj, niech będzie. Prosta bułka.
To sosy mi jeszcze podaj. Tak jak chcesz.
Beda, dawaj.
Majonez.
Tysiąca wysp.
Konrad, chodź ze mną.
Jasno.
Robimy im tu jeśli nie.
Chcemy się bić na te schody.
Ja chcę im wpuścić granaty na łeb.
Druty. Strzelał ktoś do mnie.
Czekaj.
Jäger przebiegał.
Już wracam się. Gdzie on jest?
Dostał, dostał, ale go nie zabiłem. Ja ci będę patrzył plecy.
Dobra, idę do niego.
Kurwa grubo. Dobra, my się tu zajmujemy jednym.
Za samochodem białym jeden leży.
Pewnie wprost.
Brawo.
Zawsze się na to nabierają. Gdzie?
Na co?
Na to, że ja niby cały czas będę starczył, tylko patrzył. A potem tylko pyk, on się wychyla i w łeb. No kurwa!
Co?
<laughs> Wysadziłeś akurat mój ten.
O ja.
Dobra.
Nic?
Nic. Którędy idziemy? Schodami czy tam? Chodź tam.
Ja jestem tu.
O dobra.
Hmm.
Bandit za samochodem.
Tak, któryś się na tobie skupił, ja bym się tylko wychylił i pach, he hedzik.
Bandit i Frost za samochodem białym.
No jak miło.
Brawo!
O! Kurwa, jeszcze, jeszcze trochę by mi w łapie wybuchł.
Kapkan leży.
Mm.
<laughs> W ostatnim momencie go rzuciłem.
Jebaj. O kurwa. Mam go.
Four last operator standing.
Dobrze.
Hostile cease securing the
To jest samochód.
Ej!
container. Hostile activity.
Za samochodem jest, no.
Neutralize the threat.
Muszę przeładować.
Mało życia ma. Bardzo mało życia ma.
Secure the biohazard container.
O kurwa.
Jest.
Mateusz.
Op four neutralized. Mission successful.
Dzięki.
Nie ma problemu.
No ładnie się tam biliśmy.
Było to bardzo dobrze. Trzech rozjebaliśmy.
O!
Bardzo.
O bardzo.
Bardzo? Ha.
Garagę czy... Garagę.
Nie.
Pokażemy im się, jak tam broni.
Dobra.
Ja idę do biura administracji, muszę coś załatwić.
A nie do wizy?
Sporne.
No to będą emocje.
Tara. Tara B, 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 B S D.
O kurwa, to...
Nie, on wziął osobę. <laughs> Bez brak głosu.
O ja.
Nie, ja wziąłem biuro wizowe. No, no i wszystko.
O.
Albo wezmę, kurwa, brak głosu i chuj.
No bo on idzie po... On idzie po wizę do Ameryki.
Administracja czy garaż?
We need to protect the biohazard container.
Administracja!
<laughs>
Secure the room.
Nie barykadujcie tej ściany.
Kurwa mać.
Nie mamy kasy, czemu?
Dobra.
Nie mamy kasu! To będzie teraz bez sensu.
To ma zajebisty sens. Ja tam rozstawiam maty w takim razie.
A ja biegam to w kółko i nie wiem co robić.
Nie rozstawiam podbu, ja rozstawiam moje muty.
Nie, za, nie barykadujcie tej białej ściany. Wykryto cię.
Op four located the biohazard container.
O, tego szukałem.
Dron do was wjechał.
Ten seconds to insertion. Five seconds.
Dobra.
Wszyscy kamizelki weźcie, żeby się nie zapomnieli.
Mata raz.
Co robicie tę dziurę?
Protect the
A te schody?
O kurwa, lagi.
biohazard container at all costs.
No ja zrobię, już robię, już robię.
To ja sobie tarczę.
Jakby co macie widok, a ja tam nie będę siedział, nie? Ale... Tu w razie czego matę ci zostawię. I ja idę na drugą stronę. Kurde, tędy nie wyjdę.
To rozwal.
Nie chcę robić hałasu. No Oskar Stas!
Zrobił hałas. Skandal.
Albo mi się wydaje, albo oni już schody.
Nie, dach!
Zabarykaduj tu, Beda.
Co?
Dobra, ja zrobię, ja zrobię. Idź co tam tam idzie chcesz.
Pójdę tam. Albo tam.
Pójdę boso.
Albo kurwa nie wiem, bo wszędzie są okna.
Kon... Dobra.
Ja sobie tylko tędy tu zejdę.
Termite. Ej, termite tam, tam jest, tam jest termite. Kondi.
Termita zabiłeś?
Tak.
Mhm.
O, grubo.
Chyba z drugiej strony przyjechał, bo przyjechał dron z drugiej strony.
Tak, z tamtych schodów właśnie drona rzucali, ale to z dachu poleciało.
Mhm. Beda idzie.
Kurwa, robisz.
Co?
Co? Co robisz?
<laughs> Beda.
Co?
To byłem ja.
Ale, ale ty wlazłeś w druty?
Nie, ja strzelałem do ciebie.
A to nie, mi ktoś w druty wlazł.
A, to nie, to nie, to przepraszam.
To tam Bamber od twojej tej.
Nie, tu nikogo nie ma.
Sio, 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 sio. Słyszę tarczę.
Ale tu biegają, Beda.
Kurwa, wykryli mnie. Jestem w dupie.
Op four,
O!
Montagne mnie goni!
last stop standing.
Ernest, zaciągnę go do ciebie.
Dobra, dawaj, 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 dawaj! Chodź tu, chodź tu!
Friendlies victorious.
Tak jak lubię.
Hostiles eliminated.
O, ty skurwielu.
To trochę źle mnie gonił. <laughs> Źle trafił.
Znowu cztery zero.
Co to się nie dzieje?
Bo to wszystkie przez, przez te premie.
Przez to Premium Elite.
Ło, już mam dwa!
No właśnie, gnój. Srebro dwa, jest!
Ja też mam srebro dwa.
Lecę kurwa jak dziki jesiotr.